Pewnego dnia, jak grałem na P G M C, napotkałem się na z pozoru opuszczoną bazę, jednak wtedy nie wiedziałem jeszcze, do kogo ona należy.
To jest w ogóle jakaś baza, jest enchanting, w sumie można go zwinąć potem. Meksiak, Wolfie, tu Furex, pozdro, Faw.
Ej, gościu, co ty robisz w mojej bazie? Halo?
Jak twoja baza, stary?
Moja baza, ja tutaj mam klucze za chwilę dać dla widzów.
Jak twoja baza, stary?
No nie przeszkadzaj mi tu. Czemu w ogóle chciał okraść tą bazę?
Jakim cudem to jest niby twoja baza?
No stary, nie widzisz tego, tych podpisów wszystkich?
No dobra, ale te podpisy to sobie każdy może napisać na tabliczce, nie?
Stary, daję ci teraz warunek. Albo wychodzisz z tej bazy, albo ginie.
Nie ma opcji, stary.
Jak możecie się domyślić, nie uszedłem z tej walki przy życiu, a na dodatek po przegranej Wolfie wysłał mi taką wiadomość, po której stwierdziłem, że muszę z tym skończyć.
Od tego momentu mam pięć dni, aby nauczyć się P V P od zera, przechodząc przez takie rzeczy jak różne zakłady, turnieje o pieniądze i kończąc na rozmowie z graczem z Ameryki, któremu pokazałem swoje umiejętności. Max, can you tell me what to do to be better at P V P?
Uh, I think it's important that you try to learn uh, combat techniques like strafing, critical hits, and like blocking. And uh, looking at videos or something can help that.
Okay. A to dopiero początek całej przygody. Nie była to cała rozmowa, bo resztę pokażę wam w dalszej części filmu, aby wszystko było po kolei. Jednak może dla zobrazowania tego, jak złe jest moje P V P, pozwólcie, że pokażę wam to nagranie. Jednak nie przejmujcie się, bo po tym filmie to ja będę na miejscu tego drugiego ziomka, a moi przeciwnicy będą płakać, jak spotkają mnie na arenie. Dosłownie. Dlatego postanowiłem zacząć swój trening jak najszybciej i kierując się radami Maxa, postanowiłem obejrzeć kilka poradników z P V P.
Keep in mind that when you start sprinting, only your first hit will be a sprint hit. The rest of your hits will be sweep hits unless you
No dobra, no to myślę, że do ogarnięcia na spokojnie. Na dzisiejszy dzień postawiłem sobie łatwy cel, przynajmniej tak mi się wtedy wydawało, że łatwy, a mianowicie nauczyć się strefowania i estapowania. Nie mogę go trafić, nie? Nie wiem, co robię nie tak, bo no niby robię to, co ten gościu w poradniku, a nie mogę mu żadnej strefy dać. No, nie szło mi na początku zbyt dobrze, więc postanowiłem zaczerpnąć rady. Halo?
No.
Dobra, stary, szybki strzał.
No.
Mówisz to, co ci pierwsze przyjdzie do głowy, dobra?
No.
Co zrobić, aby być lepszym w P V P?
E, no ja bym jakieś cheaty pobrał.
A, no na pewno skorzystam. Na szczęście szybko uświadomiłem sobie swój błąd, którym była zła kolejność wciskania klawiszy. Zamiast puścić W po uderzeniu, aby zresetować sprinta, ja to robiłem tuż przed uderzeniem, przez co podczas atakowania kogoś nie dawałem mu knockbacka. Finalnie po dziesięciu godzinach ciągłej klepy bez przerwy, tak wyglądało moje estapowanie i strefowanie. No i czemu ziomek ucieka, no? Dobra, jeden jeden. Serio, nie wiem, co się stało, ale nagle nastąpiło takie przełamanie i dosłownie bez żadnej przyczyny zaczęło mi to wszystko wychodzić. Nie no dobra, ale mi się wydaje, że jak takim tempem to będzie się wszystko rozwijało, to zdążę się nauczyć w to pięć dni. Jak mam być cztery, to na początku nie wierzyłem w to, że poradnik z YouTube'a cokolwiek mi da, ale miło się zaskoczyłem. Po tym chwilę jeszcze pograłem, aby sobie to wszystko utrwalić i poszedłem spać, tym samym kończąc dzień pierwszy.
No to co, nowy dzień, zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie na turnieju. Rozgrzać się trzeba? Mam nadzieję, że nie odpadnę jakoś szybko. Drugiego dnia postanowiłem wystawić na test to, czego się nauczyłem i zorganizowałem turniej P V P o pięćdziesiąt złotych, w którym wezmą udział twórcy i moi widzowie z Discorda, więc jeżeli chcesz wziąć udział w kolejnej takiej nagrywce, to dołączcie na mojego Discorda z linku w opisie.
Dobra, Psonek, jesteś Sigmą, żegnaj.
Z jakimś gościem się bije.
Zasady turnieju są proste. Jest sześćdziesięciu czterech graczy, którzy idą do finału systemem drabinki.
Ten typek dostał takie bomby. Dobra. Wygrałem, wygrałem.
Ho. Let's go!
Pierwszą rundę wygrałem, jednak to, co już teraz mogę stwierdzić, to to, że ciężko jest mi przełożyć wczoraj nabyte umiejętności na turniej z powodu stresu, przez który trzęsą mi się ręce. Jak nie uda mi się ogarnąć tego stresu, to lipa będzie, jak mi jakiegoś gracza, który bardziej ogarnia, teraz dobierze.
Dobra, Dexon. Ty wiesz. No i co, Dexon?
Nie zgadniecie, ale do następnej rundy wylosowało mi Blukera.
Dobra. Dostał. O kurde. Teraz ja dostałem. On, on krytuje strasznie. Ale nie, no dobra, takie strefy wchodzą. Nice, nice, nice.
No i stało się to, czego się spodziewałem. Przez nieopanowany stres to Bluker przechodzi dalej zamiast mnie.
Powodzenia, gościu, zobaczymy.
Nie, chyba Bluker, chyba...
Jest, jest, dwa i pół serca.
A jeżeli wy chcielibyście zorganizować swoje nagrywki tego typu, to zapraszam was na Discorda wanocik kropka space, gdzie nie tylko zorganizujecie każdą nagrywkę, ale także skorzystacie z autorskich botów, które uproszczą waszą pracę. Link w opisie. Może gdyby udało mi się opanować stres, to teraz ja byłbym na miejscu Blukera, który finalnie wygrał cały turniej, tym samym kończąc drugi dzień. Pierwszy, jak i drugi dzień uważam za udany, ale samo estapowanie i zakładanie strefy nie wystarczy mi do tego, aby zemścić się na Wolfifie w sytuacji, gdzie on będzie miał tarczę i na przykład lawę lub kobłęby, dlatego muszę nauczyć się też korzystać z tych wszystkich przedmiotów.
O, ej, ktoś dzwoni. Halo?
Halo, halo?
No, witam stary, po co dzwonisz?
A ja tylko tak wiesz, chciałem się zapytać, jak idzie tobie ten cały trening?
Ale po co w ogóle? Pytasz o to? Po co chcesz to wiedzieć?
A wiesz co, nie interesuj się. Mam swoje powody.
Nie no, ale nie odpowiem ci, dopóki nie powiesz, po co ci ta informacja, no bo z takim dziwnym pytaniem wywalasz nagle, nie?
No po prostu i tak nie uda ci się zemścić na mnie, więc to jest bez różnicy.
A, i rozłączył się. Kurde, no nie wiem, dziwny ten telefon z jego strony. Jakby coś planował, ale chciał tu ukryć. Pomimo tego, że Wolfif był strasznie pewny siebie, mnie to nie demotywowało, dlatego też, aby nie zwalniać z progresem, wróciłem myślami do mojej rozmowy z Maxem. What setup do you recommend for playing P V P?
Uh, I think it's good that you try and find a, um, very precise wireless mouse because wire m wireless mouses nowadays are very good, and you won't have to worry about a wire getting tangled or anything, and using a very good keyboard can also help.
I też z tego powodu zrobiłem krótki plan najważniejszych rzeczy, których powinienem się nauczyć. Ostatnią rzeczą, która została mi przed zaczęciem trenowania, było przypisanie sobie bindów, pod którymi będą poszczególne przedmioty. Tylko teraz jeszcze potrzebuję nauczyciela, który udzieli mi jakiejś lekcji. Dobra stary, bo ja ogólnie nie wiem, czy ty wiesz, po co ja cię tu ściągnąłem.
No nie wiem, po co, po co?
Twoją rolą, to ci akurat tego nie mówiłem, będzie nauczenie mnie grać U H C. I czy podejmujesz się wyzwania?
Tak, no spokojnie.
Dobra. Po to, aby przyspieszyć mój progres, napisałem do jednego z lepszych graczy U H C w Polsce, czyli Diatomika, aby poprosić go o kilka cennych lekcji. W tym momencie musimy się zatrzymać na chwilę i spojrzeć też na to, co wpływa na nasz poziom P V P. Na samym starcie możemy wyróżnić takie rzeczy jak umiejętności, sprzęt, internet czy itemy. Jednak na takie rzeczy jak na przykład sprzęt czy internet nie zawsze mamy wpływ. Jednak to, na co mamy wpływ, to stres i pewność siebie. Jak już wcześniej mogliście zobaczyć podczas turnieju P V P, gdy walczyłem z Blukerem, przez stres nagle zapomniałem wszystkiego, czego się nauczyłem dzień wcześniej, więc zadałem sobie z pozoru proste pytanie: jak pozbyć się stresu podczas gry? Muszę was rozczarować, ale nie ma na to sensownego lekarstwa. Opanowanie stresu i tego, co robimy podczas gry, przychodzi wraz z doświadczeniem i długim graniem, więc w tej kwestii nie mogę nic innego zrobić, niż po prostu dalej ćwiczyć i grać. Wiesz, byś poradził komu...
Dobra, to tak, przed walką, nie? Przed walką to najważniejsze to gapa wpierdalasz, to jest bardzo ważne.
Gapnie? Dobra.
Przed walką. E, bo możesz zrobić tak, że jakby weź trzymaj tarczę. I jakby ja cię niby z miecza uderzę, ale jakby z siekierki. Zaraz ci to wytłumaczę, czekaj. Gdzieś?
Bo to jest, bo ja chyba słyszałem, to jest coś takiego, że siekiera jakby jak szybko zmieniasz siekierę, to ona pomimo, że się nie załaduje, to przyjmuje jakby atrybuty tego itemu poprzedniego, co nie?
Tak, tak, tak. Ogólnie jakby nie zawsze się opłaca stawiać lawy w kobłębie, bo przez to, że jakby jak ty go lawujesz, to jakby gościu ci może po prostu odhitać i jakby wiesz, u- uciec, nie? Ale można robić takie coś, że spamujesz lawą i wtedy jak yy, weź czekaj, weź się spróbuj podać.
No.
No, możesz jakby zdrainować oponenta i wtedy się opłaca, ale tak ogólnie to nie opłaca się za bardzo law.
Po krótkiej teorii Diatomik chciał zobaczyć, jak wygląda mój aktualny poziom P V P, którego wcześniej nie miał jak zobaczyć, i zawalczyliśmy kilka duelsów.
Nie, nie, nie możesz się tak bardzo skupiać na webach, bo jakby ja cię biję, a ty próbujesz mi ciągle webować.
No właśnie.
Jakby się też nie podlewasz.
A to na przykład, nie wiem, starać się ciebie podlewać jak ten? Bez weba też cię podlewać?
Tak, tak.
O, dobra, i udało mi się.
No udało ci się tarczę zbić.
Kurde.
Aj.
Myślę, że gdyby nie diatomik, to sama nauka szłaby mi o wiele gorzej i ciężko byłoby mi w ogóle ogarnąć niektóre rzeczy w tak krótkim czasie. No ogólnie stary, potem jak graliśmy, to tak szczerze, ja, ja, jak bardzo źle jest, jak bardzo źle.
Okej, nie jest jakoś mega tragicznie, ale no widać, że nie ogarniasz. Myślę, że jakbyś więcej pograł, to będzie lepiej, bo no widać, że nie ogarniasz podstaw trybu, że na przykład masz problem z podlaniem się i tak dalej. To za mało masz y, czasu.
Można w sumie powiedzieć, że już w miarę opanowałem P V P. Jednak w niektórych sytuacjach umiejętność uciekania od przeciwnika, na przykład jak zaatakuje nas nagle trzech, też się przydaje. Dobra, no to jeszcze jakieś skakanie po drzewach, stawianie klocków poćwiczę i myślę, że na tym chyba skończę. Serio, w sumie to nic poza tym nie robiłem. Chyba tyle powinno wystarczyć. W sumie nie zajęło mi to jakoś dużo czasu, więc korzystając z tego, że do końca dnia trochę mi zostało, to przeznaczyłem go na granie U H C. No witam stary, witam.
Siema.
Gdzie byś chciał tą walkę toczyć, co?
Siema, siema.
Gdzie byś chciał walczyć?
Wiesz co, stary, możemy w sumie tam, gdzie ostatnio.
Ustalmy najpierw zasady. Mamy dziewięć gapów, jeden set, zero jakichś eventowych itemów i jedna tarcza.
Yy, yy, no, no dobra, dobra.
I gramy na szesnaście serc, dobra?
No ja mam szesnaście serc w sumie, więc git.
Witam stary, witam. To powiedz mi, kiedy zaczynamy bitwę, co? Kiedy zaczynamy walkę?
Eee, wiesz co? Myślę, że teraz!
Nie, dobra, stary. To już po tobie będzie, nie?
Oj! Ja już widzę, stary, że tutaj siekierę używasz. Ale spokojnie.
Mam, mam, ale...
O kurde, przecież ja mam tylko osiem gapów. No nie.
Stary, nie, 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 wiesz, nie schodzimy pod ziemię. Ja się w takie rzeczy nie bawię.
No nie, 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 nie. No dobra, dobra, walczymy tutaj, jak chcesz. Oj! Bo na to się nie przygotowałem. O! Ej, stary!
Stary, coś ci, coś ci nie idzie, nie?
Kurde, bez tego miecza to tutaj ciężko, tak szczerze, ale... Dobra, dam radę chyba, dam radę. Oj!
No i stary, już nie jesteś taki pewny, nie?
Spokojnie, spokojnie. Oj. Być już zbędna. Ta pewność siebie u ciebie może już być trochę chyba zbędna.
Stary, ale wiesz co, mi się wydaje, że to... Ty chyba bardziej panikujesz teraz. O kurde, i tarczy mi zbiłeś.
Yy, nie, jak to?
Ty mi tak ułatwiłeś sprawę.
Eee, no stary, nie, nie wiedziałem, że takie zasady miałem tylko pod ręką ten miecz.
Nie przygotowałeś się.
No <laughs> chyba nie, ale spokojnie.
O kurde, dobra.
Ojoj, ojoj.
Stary, ale tobie w ogóle przecież takie bomby dostajesz, że tobie zaraz set powinien paść w ogóle.
Nie no, co ty.
Dobra, stary. Przecież to już zaraz po tobie jest, nie?
Nie no, jak to? Spokojnie.
Ja na razie gapów nawet nie muszę iść.
E, powiem ci szczerze, że coś ulepszonym przyszedłeś akurat. Ale myślę, że chyba dam radę.
Jak nie zginiesz, to tobie zaraz i tak set pada, nie?
Nie no, co ty gadasz, stary? Ło! O kurde, o kurde! Nie, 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 nie. Dobra, może uda się uleczyć.
I po tym ci padł.
O kurde! Dobra. Mam troszkę regeneracji, więc może uda mi się jeszcze ciebie zabić. Dobra, może się uda, może się uda. Kurde, no spokojnie.
Kurde. Nie mogę, ej. Co ty zrobiłeś?
Oj!
Uuu.
Dobra. Ty już pewnie padasz, pewnie padasz. O nie!
Ej, bania ci padła?
Ja padam, ja padam! O kurde!
Jest! Ty w ogóle stary talizman miałeś.
No dobra, FeZioo. Wygrałeś, udało ci się.